Cześć, w tym wideo opowiem o szkoleniu ostatniej szansy dla osób głuchych i głuchoniemych, które chcą zdobyć prawo jazdy. Już w tej chwili głusi zdający po 10 razy u nadgorliwych egzaminatorów w WORD-ach, w wojewódzkich ośrodkach ruchu drogowego nie są wyjątkiem. Cześć, nazywam się Darek Kraśnicki i witam na mojej stronie psychotestykierowców.pl. Ministerstwo Zdrowia, pozbawiając 5 miesięcy temu głuchych możliwości przystąpienia do kursów prawa jazdy, zupełnie nieświadomie, no jak to zwykle, osiągnęło jeszcze jeden cel, a mianowicie skutecznie pozbawiło te osoby głuche i niedosłyszące prawka w przyszłości i wyjaśnię w dalszej części filmów dlaczego. Na początku przyszłego roku zostaną wprowadzone nowe zasady zdawania teorii prawa jazdy. No, reasumując, będzie po prostu dużo trudniej i już dzisiaj prasa brukowa szacuje, że zda najwyżej 40% osób przystępujących do tych egzaminów. Nikt nie zastanowił się jednak, że dla osób głuchych, niedosłyszących język polski jest w sumie językiem obcym. I będzie to prawdopodobnie bariera nie do pokonania. Jest naprawdę niewielka szansa, że póki ktoś jest w szkole dla niedosłyszących w takim dużym mieście jak Wrocław, to jakoś pokona tą trudność. Natomiast, no wiadomo, wszystko dobre się zawsze kończy i po powrocie do rodziny, na wieś, do małego miasteczka, w zasadzie szanse na prawko w takim miasteczku maleją do zera. No, oczywiście po wygranych wyborach ministerstwu nie śpieszy się, aby wprowadzić możliwość dopuszczenia głuchych do prawa jazdy, a tym samym dać im ostatnią szansę na zdawanie teorii na starych zasadach. No, pomimo tego są jakieś tutaj inicjatywy lokalne i właśnie pomimo tego przy współpracy z wiodącym ośrodkiem szkolenia głuchoniemych we Wrocławiu, z dyrektorem tego ośrodka, jest to ośrodek przy ulicy Dworskiej, i ze szkołą jazdy Kursant na ulicy Tarnogajskiej 5/9 zorganizowano kurs ostatniej szansy. Niedosłyszącym, spełniającym zaostrzone wymagania zdrowotne zgodnie z ostatnim rozporządzeniem przygotowano naprawdę intensywne szkolenie, które jeszcze ma jakąś szansę zakończyć się egzaminem na starych zasadach, czyli teoria oparta na dotychczasowej bazie pytań testowych. Nie jest to łatwe zarówno dla szkolonych, jak i dla instruktorów kursanta. No, kilka osób z ośrodka na ulicy Dworskiej zgodziło się, oczywiście kilka osób głuchych zgodziło się wystąpić przed kamerą i powiedzieć w języku migowym parę zdań o sobie. Zapraszam do obejrzenia reszty filmów. No, nie wierzę, że to jakiś będzie miało wielki oddźwięk, natomiast Być może ten film obejrzy ktoś no, z jakichś osób decyzyjnych i zastanowi się jednak, że skazujemy ludzi głuchych i niedosłyszących na pariasów w naszym społeczeństwie. No, prawo jazdy jest w tej chwili jak dowód osobisty, jak no po prostu jest niezbędne do życia, także te osoby, jeżeli nie zrobią prawa jazdy, jeżeli zepchniemy ich na boczny tor, nie mają już żadnych szans i będziemy po prostu jako całe społeczeństwo do nich dopłacać i tylko narzekać. No, jeszcze raz zapraszam do obejrzenia reszty filmu.
Bo ja miałem pomysł razem z kolegą, myśleliśmy długo dosyć, poszliśmy do pani dyrektor, pani Ewy Dobrowolskiej porozmawiać, że chcemy robić prawo jazdy. Ja we dwóch. Pani dyrektor dobrze zadzwoniła, porozmawiała w szkole, mówi, że załatwiła, że będzie oszczędnie, że zgoda. Negocjacja cen była, tak. Mhm. Kursant szuka, szuka, jest, osoby chcą. 18 osób, no to zadowolony, bo udało się zebrać dużą grupę. Mam pomysł, tłumaczył grupie, że zaprasza osoby głuche na wszystkich, zbierzemy wszystkich na kurs prawo jazdy i że będzie fajnie. I teraz
Pozdrawiasz kogoś?
pozdrawiam wszystkich, którzy w szkole, w ośrodku i moją rodzinę. Super, <laughs> dzięki. Czy codziennie lekarstwa bierzesz? Nie. Nie, w ogóle. Jaką tą tabletkę? No na gardło, nie, to nie. To jak byłeś chory, tak? To nie, inny. Codziennie, że zawsze musisz codziennie, to nie w ogóle, tak? Nie. Inne problemy zdrowotne, nie, a to nałogi, uzależnienia. Czy palisz papierosy, alkohol pijesz? Nie, dobrze. Palenie papierosów, czyli nie, nie, nie. Tak. Nie, nie, nie. Przyjmowanie środków odurzających nie, tak. Specjalistycznej. Czy chodzisz do lekarza specjalisty, na przykład psychologa? Chodzisz, jak w domu jesteś, razem z mamą?
A, laryngolog.
Nie. Laryngolog, tak? A lekarz od gardła, od uszu. Chodzisz? Nie.
Chodzi, bo...
No to tak, ale to ze względu na aparaty, ale chory nie. Chory nie. Dobrze. No to chodzisz, to co napiszemy laryngologiczna?
Tak, laryngologiczna jest zdecydowanie, bo jest aparat, prawda? To jest...
No tak. Leczenie w poradni specjalistycznej. Gdzie to napisać?
Aparat jest jednouszny czy obuuszny?
W jakiej... Pokaż. Obu.
Obuuszny.
W jakiej, od kiedy? Gdzie to napisać, panie doktorze?
To ja sobie tam dopiszę potem, dobra?
Tak? Dobra. Czy jesteś rencistą? Czy rentę masz? Pieniądze dostajesz? Od urzędu, od państwa? Czy też pieniądze masz? Renta, tak? No to zaznaczę tak. Rencistą, tak? No, inwalida słuchu, nie?
No.
W wypadku. Czy byłeś w wypadku drogowym? Uczestniczyłeś? Czy w ogóle nie? Tak, czyli nie.
I podpis.
I twój podpis. Podpis twój. Kalinowski. Mhm, tutaj. Dobra. Przeszkadzają. Ale to ja.